But let's answer one more question before I let you go.
Jedno pytanie i kończymy.
Actually, I'm gonna have my own question about Jesus, basically allowing
Chciałbym zapytać o Jezusa. Dlaczego pozwala stworzeniu się zabić?
the creation to kill his flesh.
Well, let's explain that. Good question.
Dobre pytanie.
Why would Jesus allow creatures to kill him?
Dlaczego Jezus miałby dać się zabić?
You're asking me about the gospel.
Pytasz mnie o Ewangelię.
Beautiful question. You want me to explain to you?
Piękne pytanie. Wyjaśnić to?
Yeah.
Tak.
Okay, the Bible tells us the soul that sins shall die.
Biblia mówi, że dusza, która zgrzeszy, umrze.
So if you sin, you will die.
Zgrzeszysz, umrzesz.
Let me show it to you.
Pokażę ci.
Excellent question.
Doskonałe pytanie.
You're not going to see the love of Jesus.
Przekonasz się o miłości Jezusa.
You're going to see how much Jesus loves you, right?
Jak bardzo cię kocha.
Mm-hmm.
Okay, because he did something no one human can do.
Zrobił coś, czego żaden człowiek nie byłby w stanie.
Ezekiel 18:20. The soul who sins will die.
Dusza, która grzeszy, umrze.
Ezekiel 18:20. The son will not bear the iniquity of the father.
Syn nie ponosi odpowiedzialności za winę swego ojca.
Meaning, when you sin, you will face consequences before God.
Czyli ty grzeszysz, ty ponosisz konsekwencje przed Bogiem.
But that doesn't mean your father will.
Ty, nikt inny.
Meaning, if your father murdered, he's going to answer to God, but you're not going to answer for his murder.
Jeżeli twój ojciec zamorduje, to on za to odpowie. Ty nie.
But that doesn't mean there won't be consequences.
Ale nie oznacza to, że konsekwencje jego działań pośrednio nie wpłyną na ciebie.
Meaning, if your father murdered someone, he'll be punished, even before God if he doesn't repent.
Jeżeli on kogoś zamorduje i w efekcie poniesie karę, to ty nadal będziesz cierpiał.
But you still suffer because your father goes to jail, you lose a father, and the family's broken.
Ojciec pójdzie do więzienia, tracisz go i rodzina jest rozbita, więc cierpisz z powodu
So you still suffer from that sin, right?
Mm-hmm.
cudzego grzechu.
But you don't get punished by God for that sin.
Bóg nie karze cię za ten grzech, ale jednak cierpisz.
You just suffer, right?
Mm-hmm.
So what the Bible is saying is, yeah, I've sinned.
Biblia mówi, jeśli zgrzeszę, Bóg pociągnie mnie do odpowiedzialności, a nie na przykład moją córkę.
God will hold me accountable, not my daughter. But my sin will affect my daughter. Let's say I kill someone, my daughter loses her dad because I go to jail.
Niestety mój grzech i tak będzie miał na nią wpływ. Jeśli rodzic idzie do więzienia, dziecko traci tego rodzica.
All right. Or in the case of her mother committing adultery, destroying the marriage. Now, so what he's saying is, everyone who sins will be guilty of his or her sin.
Każdy jest odpowiedzialny za swój grzech.
The son will not bear the iniquity of the father.
Nie ponosi odpowiedzialności za winę swego ojca.
So God is not going to say, hey, Sam, you murdered, I'm going to damn your daughter to hell.
Moja córka nie idzie do piekła za moje grzechy, ani ojciec za winę swego syna.
Nor will the father bear the iniquity of the son.
Sprawiedliwość sprawiedliwego jemu zostanie przypisana, występek zaś występnego na niego spadnie.
The righteousness of the righteous will be upon himself, and the wickedness of the wicked will be upon himself. Now watch here.
Teraz uwaga, list do Rzymian 6:23.
Romans 6:23. For the wages of sin is death, but the gracious gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord.
Albowiem zapłatą za grzech jest śmierć, a łaska przez Boga dana to życie wieczne w Chrystusie Jezusie Panu naszym.
So the Bible talks about sin as a debt
Więc Biblia traktuje grzech jako dług, który zaciągamy przed Bogiem.
that you owe to God. So anytime you sin, you are now in debt.
Tak więc grzesząc zaciągasz dług. Masz dług do spłacenia.
You have a debt to pay, as our Lord explains in Luke 11, 1-4.
W Ewangelii Świętego Łukasza, rozdział 11, 1-4. Gdy Jezus przebywał w jakimś miejscu na modlitwie i skończył ją, rzekł jeden z uczniów do niego: Panie, naucz nas się modlić, jak i Jan nauczył swoich uczniów.
And it happened that while Jesus was praying in a certain place, after he had finished, one of his disciples said to him, Lord, teach us to pray, just as John also taught his disciples.
A on rzekł do nich: kiedy się modlicie, mówcie: Ojcze, niech się święci Twoje imię, niech przyjdzie Twoje królestwo.
And he said to them, when you pray, say, Father, hallowed be your name. Your kingdom come. Give us each day our daily bread, and forgive us our sins, for we all ourselves also forgive everyone who is indebted to us.
Naszego chleba powszedniego dawaj nam na każdy dzień i przebacz nam nasze grzechy, bo i my przebaczamy każdemu, kto jest nam dłużny.
Indebted, a debt.
I nie dopuść, byśmy ulegli pokusie.
Lead us not into temptation. So the teaching of the Bible is this.
Oto, czego uczy nas Biblia.
I need everyone to hear this because this is a good question.
I niech to wybrzmi, bo to dobre pytanie.
When you sin, you break God's law.
Grzesząc, łamiesz Boże prawo i zaciągasz dług do spłacenia.
You now have a debt to pay. The debt of sin is death.
Długiem jest śmierć. Twoje grzechy sprowadzają śmierć.
Your sins bring about death. But God is a God of infinite love and compassion, doesn't want you to die.
Ale Bóg jest Bogiem nieskończonej miłości i współczucia i nie chce, żebyś umarł.
So if you confess and turn to God and ask forgiveness, genuinely, he forgives you.
Więc jeżeli wyznasz swoje grzechy i szczerze poprosisz Boga o przebaczenie, to ci wybaczy.
But notice the debt still has been left unpaid, right?
Z tym, że dług nadal pozostaje niespłacony.
Here, I'll give you a very bad analogy.
Dam ci przykład.
If you smash my car, I give you my car and you smash it.
Jeżeli rozwalisz mój samochód, powiedzmy, że daję ci samochód, a ty go rozwalasz.
You ask me to forgive you because you can't pay it.
Prosisz mnie o darowanie długu, bo nie stać cię na pokrycie szkód.
I do. But my car is still damaged.
Ja ci wybaczę, ale moje auto nadal jest uszkodzone.
I must now incur the debt, correct?
To ja będę musiał ponieść koszty twojego
Mhm.
So even if I forgive you, the debt is still there for me to pay.
długu wobec mnie, bo ciebie nie stać. Mimo że ci przebaczyłem, dług, który muszę pokryć, pozostaje. Jeżeli chcę mieć z powrotem działające auto, to będę musiał zapłacić za szkody wyrządzone przez ciebie.
If I want my car to be fixed, I got to pay for the damage you did.
Tak więc problem pozostaje, mimo że ci wybaczyłem?
So there's still a debt that has to be paid, even though you've been pardoned, right?
Mhm.
Dobra, pójdźmy dalej.
Now let's take it a step further. You have a debt that's astronomical, and you have to go to court to pay the debt, and you're incapable of paying it.
Masz niemożliwie wielki dług i zostajesz wezwany sądownie do spłaty. Ale nie jesteś w stanie go spłacić, więc pójdziesz do więzienia.
And the fine is <clears throat> you'll be in prison. Now, can your father who loves you
Teraz, czy na przykład twój ojciec, który cię bardzo kocha, może spłacić twój dług?
pay your debt because you cannot do so in order to relieve you of that debt so you don't suffer imprisonment?
Bo sam nie jesteś w stanie, a on nie chce, abyś cierpiał w więzieniu.
Mhm.
Może to zrobić, nie?
He can do that, right?
Yeah.
To jest przesłanie krzyża.
That's the story of the cross. The story of the cross is humans are swallowed up in a debt they cannot pay.
Ludzie toną w długu, którego nie są w stanie spłacić.
Because even when I ask for forgiveness, let's say I could pay the debt of sin, I don't stop sinning.
Nawet gdybym mógł go spłacić, to grzesząc stale go powiększam, rozumiesz?
So my debt never stops increasing. You get my point?
Mhm.
So even if I theoretically could pay for one sin, I don't stop sinning.
Nawet gdybym mógł zapłacić za jeden grzech, to nie przestanę grzeszyć, co oznacza, że mój dług będzie się powiększał i powiększał. A ponieważ nie jestem w stanie przestać grzeszyć, to znaczy, że będzie rósł aż do mojej śmierci.
That means I keep sinning and my debt keeps accruing and it gets bigger and bigger. And I'm not able to stop sinning, which means my debt will never stop increasing till I die. And I don't have the means to then stop sinning and the means to pay all the debt of all the sins I've committed, correct?
Czyli nie mam jak przestać grzeszyć i nie mam środków, by spłacić dług wszystkich grzechów, które popełniłem.
Mhm.
But let's say theoretically you had a perfect human being, one perfect human being.
Załóżmy, że jakiś człowiek jest wolny od grzechu.
The Bible tells us that soul equals soul, life equals life.
Według Biblii życie za życie, dusza za duszę.
This is found in what's called the Lex Talionis.
Jak w Lex Talionis.
Eye for eye, tooth for tooth, soul for soul.
Oko za oko, ząb za ząb, dusza za duszę.
Meaning a human life is equal to another human life.
Czyli ludzkie życie jest równe drugiemu.
You get the point, right?
Wiesz, o co chodzi?
Mhm.
My human life is not greater than your human life, correct?
Moje życie nie jest warte więcej od twojego, zgadza się?
Mhm.
So even if there was a perfect human being
Więc nawet jeśli ten idealny ktoś zechciałby z miłości oddać swoje życie za ciebie i spłacić twój dług,
and he wanted to pay your debt, by dying in your place in love, he could only pay for one human soul, because no human soul is greater in worth than all human souls collectively.
Mógłby odkupić co najwyżej tylko ciebie, bo żadna dusza ludzka nie jest warta więcej niż reszta razem wzięta.
It's only equal to another human soul, correct?
Jest co najwyżej warta innej, prawda?
Mm-hmm.
All right, follow me, because I'm going to show you the principle.
Dobra, pokażę ci, o co chodzi.
Exodus 21, 22, 25.
Rozdział 21 Księgi Wyjścia, wersy 21.
If men struggle with each other and strike the woman with child, by the way, this shows if you cause a woman to miscarry, that child in her womb is alive, and you're guilty of murder, and you need to be put to death, showing you that abortion is murder.
Gdyby mężczyźni bijąc się uderzyli kobietę brzemienną, powodując poronienie. Na marginesie zauważ, że jeśli przez ciebie kobieta poroni dziecko, które w jej łonie było żywe, to jesteś winien morderstwa i karą jest śmierć. Aborcja to morderstwo.
So that she gives birth prematurely, yet there is no injury, she shall surely be fined, as the woman's husband will set for him, and he shall pay as the judges decide.
Wracając, uderzyli kobietę brzemienną, ale bez jakiejkolwiek szkody, to winny zostanie ukarany grzywną, jaką na nich nałoży mąż tej kobiety i wypłaci ją za pośrednictwem sędziów polubownych.
But if there is any further injury, then you shall pay life for life, soul for soul, a soul equal to another soul, eye for eye, tooth for tooth, hand for hand, foot for foot, foot for foot, burn for burn, bruise for bruise, wound for wound.
Jeżeli zaś ona poniesie jakąś szkodę, wówczas on odda życie za życie, oko za oko, ząb za ząb, rękę za rękę, noga za nogę, siniec za siniec.
You understand the principle?
Rozumiesz regułę?
Mm-hmm.
Moje życie jest równe twojemu i nie ma większej wartości od twojego.
My life is equal to your life. My life doesn't have greater value than your life. So, can a human soul
Tak więc czy ludzka dusza może zapłacić za drugą duszę, jeśli sama jest grzeszna?
pay for another human soul if he's sinful?
No.
Nie. To już jeden problem.
Now, that's one dilemma, right?
Mm-hmm.
Let's say if there is a perfect human soul who hasn't sinned.
Załóżmy, że jest jakaś doskonała dusza, która nigdy nie zgrzeszyła.
Now, he would be able to pay for how many human souls?
Ile dusz mogłaby wykupić?
Still just one.
Ciągle tylko jedną.
Exactly. Now we have a dilemma.
Właśnie to jest problem.
God is a just God.
Bóg jest sprawiedliwy, ale chce ci wybaczyć i zrobi to, bo nie chce twojej śmierci.
He wants to forgive you and will forgive you. He doesn't want you to die. But the debt has not been paid.
Jednak dług nie został spłacony.
God's justice has not been satisfied.
Sprawiedliwości nie stało się zadość.
So the only one who has value that is infinitely greater than all creatures combined is God, correct?
Jedynym wartym nieskończenie więcej nawet od wszystkich istot razem wziętych jest Bóg, prawda?
Mm-hmm.
So God being your heavenly Father, and in Jesus, your Savior and brother, in his love, wants to remove your debt and pay the debt.
Bóg, będąc twoim niebiańskim Ojcem i zarazem twoim Zbawicielem i bratem w Jezusie, w swojej miłości chce wymazać twój dług i go spłacić.
But now we have another problem, right?
Teraz pojawia się następny problem.
Mm-hmm.
God is spirit by nature.
Bóg z natury jest duchem, a ty jesteś człowiekiem, masz krew i ciało, ożywiane przez twoją duszę, zgadza się?
You're human. You're not just spirit. You're flesh and blood and a spirit that animates a physical body, correct?
Mm-hmm.
Now, the sin you committed is a human sin requiring a human debt, which is death.
Będąc człowiekiem, gdy grzeszysz, to jako człowiek zaciągasz dług, którego ceną jest ludzka śmierć.
Now, if God wants to pay your debt, your debt is human death.
A Bóg chce spłacić twój dług. Tyle, że twoim długiem jest ludzka śmierć.
How can he when he's not human?
Więc w jaki sposób może go spłacić, skoro nie jest człowiekiem?
Hmm.
How can he?
No jak?
Answer.
Jakiś pomysł?
I think I lost you there.
Myślę, że się trochę pogubiłem, więc mówisz,
So you're saying
God is spirit. He's not human.
Bóg jest duchem, nie jest człowiekiem.
If he wants to pay your debt, but you're a human being, and the debt you owe is a human death.
Twój dług wymaga ludzkiej śmierci. Skoro Bóg nie jest człowiekiem, jest duchem, to jak może spłacić twój dług?
God is not man. He's spirit. How can he pay your debt? Your debt is if you sin, you die.
Przypominam, jeżeli zgrzeszysz, to umierasz.
But that's a human death.
Mhm.
Ale to jest śmierć człowieka.
How can God, who's spirit, pay your debt?
W jaki sposób Bóg, który jest duchem, może spłacić twój dług?
Because your debt means a human death must take place.
Twój dług oznacza, że musi nastąpić
Mhm.
So how can he pay it?
ludzka śmierć. Więc w jaki sposób może to zrobić?
By becoming flesh himself?
Sam musi stać się człowiekiem?
You answered. That's the gospel.
Trafiłeś w punkt. O tym jest Ewangelia.
You answered.
Taka jest miłość Boga.
That's the love of God.
Mm.
You got it.
Dobrze myślisz. Teraz już wiesz, o co chodzi.
You understand now?
Mhm.
Jesus, who's God of infinite worth, <clears throat> and his love for you says, I will pay your debt
Jezus, który jest Bogiem i ma nieskończoną wartość, w swojej miłości mówi: spłacę twój dług, bo nie chcę, żebyś był nim obciążony. Chcę, żebyś był wolny i ponieważ cię kocham, to stanę się człowiekiem i umrę ludzką śmiercią, na którą zasługują wszyscy ludzie, po to, żeby spłacić dług wszystkich.
because I don't want you to be in debt. I want you to be free of debt. And because I love you, I will now become human and die the human death that all humans deserve to pay the debt of all human sin. That's why.
Mhm.
Do you understand now the gospel?
Zrozumiałeś Ewangelię?
Yeah.
Nie znajdziesz tego w żadnej innej religii.
You will not find in any other religion. But now let's take it a step further.
A teraz pójdźmy o krok dalej.
If Jesus' death for all humanity was accepted, now why could he die and pay the debt of all humans?
Dlaczego śmierć Jezusa na rzecz całej ludzkości została zaakceptowana?
Because he is God.
Bo jest Bogiem i jako osoba boska jego wartość jest nieskończona.
And as a divine person, his value is unlimited and infinite, right?
Mhm.
Because he's infinite in value, he can now cover the debt of all human sin, correct?
I dlatego jest w stanie spłacić dług całej ludzkości.
Mhm.
I to właśnie zrobił.
That's what he did. But so if Christ then paid your debt, that means the debt is canceled, right?
A jeżeli dług został spłacony przez Chrystusa, to jest on zniesiony.
Mhm.
But if the debt is canceled, that means death has to be canceled, right?
A jeśli dług jest zniesiony, to śmierć też.
Correct.
Zgadza się.
That's why he rose from the dead, because he could not remain dead.
Dlatego powstał z martwych, bo nie mógł pozostać martwy.
If his payment was accepted, that means he canceled death.
Jeżeli jego zapłatę zaakceptowano, to śmierć została unieważniona.
And the way you know death is canceled is because you'd have to rise from the dead, conquering death, showing the debt has been accepted.
A gdy ktoś zmartwychwstaje, pokonuje śmierć, to tym samym udowadnia, że
Mm.
And hence the resurrection.
dług został spłacony.
Mhm.
Because if Jesus remained dead, then there would be no guarantee his payment was accepted, right?
Bo jeżeli Jezus pozostałby martwy, to nie byłoby gwarancji, że jego zapłata została zaakceptowana, prawda?
Right.
But by rising from the dead in the flesh, rising from the dead as a man who's now glorified and his body immortal, he demonstrated the payment has been accepted.
Ale jako zmartwychwstały człowiek ma teraz chwalebne, nieśmiertelne ciało, pokazał, że spłata została zaakceptowana.
Death has been canceled, guaranteeing that at the end of the age, your bodies will be restored.
Śmierć została zniesiona i to gwarantuje, że w czasach ostatecznych ciała wszystkich zostaną wskrzeszone.
You will live in a body that will never decay, die, and sin anymore.
Nie będą się ani zużywać, ani grzeszyć i nie umrą ponownie.
Mm.
Na tym polega logika w Ewangelii Jezusa Chrystusa.
The logic of the gospel of Jesus Christ. You understand now?
Yeah.
But one thing <clears throat> this doesn't mean, it doesn't mean <clears throat> God punished Jesus.
Ale to nie oznacza, że Bóg ukarał Jezusa.
<clears throat> That's not what it means.
To nie tak.
Let me explain to you.
Wyjaśnię.
God did not punish Jesus.
Bóg nie karze Jezusa.
The example again, your father and you.
Wróćmy do przykładu ojciec-syn.
When the judge fines you <clears throat> and you're unable to pay the fine, you're thrown in prison, and that's your punishment, right?
Jeżeli jesteś winien zapłaty grzywny, na którą cię nie stać i lądujesz w więzieniu, to jest to twoja kara, prawda?
Mm-hmm.
But when your father steps in and pays the fine, he's not being punished.
Ale gdy twój ojciec płaci za ciebie, on nie ponosi żadnej kary.
He is offering to pay the fine so that you can be safe from punishment.
Oferuje zapłacenie grzywny, żebyś mógł uniknąć kary.
So his payment isn't punishment inflicted on him.
To, że płaci, nie znaczy, że jest winien zapłaty.
His payment is to prevent you from experiencing punishment.
Robi to, żeby uchronić ciebie od kary.
Mm.
So when Jesus paid your debt, isn't because he's being punished.
Więc kiedy Jezus spłacił twój dług, to nie dlatego, że został ukarany.
It's here's the debt, so that the debt means I die, not because I'm being punished.
Spłacam twój dług oznaczający śmierć, nie dlatego, że jestem za coś karany.
I'm dying in your place out of love for you so that you don't have to die, because if you die, that would be punishment for you.
Umieram zamiast ciebie z miłości do ciebie, żebyś ty nie umarł. Jeżeli ty byś umarł, to byłaby to twoja kara.
Mm-hmm.
You see the logic of the cross?
Widzisz logikę w krzyżu?
Yeah.
And let me give you this from Scripture.
Drugi rozdział listu do Hebrajczyków, wers 9-18.
Hebrews 2, 9 to 18. So excellent. Now, do you understand the gospel?
Świetnie, teraz wiesz, o co chodzi w Ewangelii.
Yeah, I understand it.
Tak, rozumiem.
Can you find in any other religion?
Znajdziesz to w innej religii?
No.
Nie.
Did Allah do what Jesus did for you?
Czy Allah albo Mahomet zrobili dla ciebie to, co Jezus?
No.
Did Muhammad do what Jesus did for you?
No.
Nie.
So why would I want to follow Allah, who hasn't done anything for me in comparison to what Jesus has done for me?
To dlaczego miałbym iść za Allahem, który w porównaniu z Jezusem nie zrobił dla mnie nic?
Now, here's everything I told you. Here it is. Hebrews 2, 9 to 18.
Drugi rozdział listu do Hebrajczyków, wers 9-18.
Hear this. Hebrews 2, 9 to 18. But we do see him, Jesus, <clears throat> was made for a little while lower than the angels.
Widzimy raczej tego, który na krótko uczyniony został mniejszym od aniołów, Jezusa.
He humbled himself to take your status, your fallen status, and made you lower than the angels.
Zniżył się do tego, aby przyjąć status niższy od aniołów.
Jesus. Why? Why did he do it?
Dlaczego to zrobił?
This is pure love.
Z czystej miłości.
Because of the suffering of death.
Chwałą i czcią ukoronowanego za cierpienia śmierci, żeby zapewnić również Tobie wywyższenie, jeśli pozostaniesz w Nim.
He suffered death. He's now crowned with glory and honor to guarantee you will be crowned with glory and honor if you remain in him. So that by the grace of God, he might taste death for who?
Iż z łaski Bożej za kogo?
For everyone.
Za wszystkich.
He died your death so you can be spared and then reign with him in glory and honor.
Zaznał Twojej śmierci, żebyś został oszczędzony, a potem rządził z Nim w chwale.
See it?
Mm-hmm.
For what's fitting for him, for whom are all things, and through whom are all things, meaning God the Father.
Przystało bowiem temu, dla którego wszystko i przez którego wszystko. Chodzi tu o Boga Ojca. On wszystko stworzył i wszystkie rzeczy istnieją przez Niego, który wielu synów do chwały doprowadza.
He made all things, and all things exist through him. In bringing many sons to glory. See, God wants you to be a son, and he wants to glorify you.
Bóg chce, żebyś był Jego synem i chce obdarzyć cię chwałą.
In Islam, you're a slave.
W islamie jesteś niewolnikiem, nie synem.
You're not a son. In Jesus, you're the Son of God.
W Jezusie jesteś synem Bożym, ponieważ Bóg jest twoim Ojcem i chce cię wywyższyć.
Because God is your Father, he wants to glorify you. It was fitting in bringing many sons to glory to perfect the author of their salvation.
Aby przewodnika ich zbawienia, Jezusa, udoskonalił przez cierpienie.
Who's the author of our salvation?
Kto jest przewodnikiem?
Jesus.
Jezus.
And he made him complete through sufferings. Christ had to go through sufferings to then ensure your He suffered on your behalf as payment for your debt, lovingly, not because he was being punished.
Chrystus musiał cierpieć, żeby zapewnić ci chwałę. Cierpiał na twoją rzecz jako zapłata za twój dług. Z miłości, nie dlatego, że został ukarany.
He accepted it gladly so you could be spared.
Ochoczo to zaakceptował, po to, żeby ci darowano.
For both he who sanctifies, Jesus, who sets you apart, makes you holy, and those who are being sanctified, we who are being holy because of Christ, are all of one.
Tak bowiem ten, który uświęca, Jezus, jak i ci, którzy są uświęcani, my z powodu Chrystusa, z jednego są wszyscy.
We all are one family.
Jesteśmy jedną rodziną.
For which reason he, Jesus, is not ashamed to call them brothers.
Z tej to przyczyny nie wstydzi się Jezus nazwać ich braćmi swymi.
So Jesus saying, you're my brother, you're my sister, and your sons and daughters of my God and Father.
Jezus nazywa nas swoimi braćmi, siostrami, synami i córkami swego Ojca i Boga.
And this is what Jesus says about you and to you.
I to mówi Jezus o tobie i do ciebie, mówiąc: oznajmię imię Twoje braciom moim, pośrodku zgromadzenia będę Cię wychwalał i znowu ufność w nim pokładać będę.
I will recount your name to my brothers. In the midst of the assembly, I will sing your praise. And again, I will put my trust in him. And again, behold, I and the children whom God has given me.
I znowu oto ja i dzieci moje, które mi dał Bóg.
God gave you to Jesus so that Jesus could save you and glorify you and bring you home to the Father.
Bóg oddaje cię Jezusowi, żeby ten mógł cię ocalić, wywyższyć i zaprowadzić do domu Ojca.
Therefore, since the children share in what?
Ponieważ zaś dzieci uczestniczą w czym?
Flesh and blood.
What did he do?
We krwi i ciele.
He himself likewise also partook of the same.
Dlatego i on, także bez żadnej różnicy, stał się ich uczestnikiem.
Because you're flesh and blood, he became flesh and blood.
Ponieważ składasz się z krwi i ciała, on również stał się krwią i ciałem.
That is love.
Na tym polega miłość, aby przez śmierć, ludzką śmierć, zgadza się?
Why? That through death, human death, right?
Mm-hmm.
He could not die human death if he didn't become flesh and blood, right?
By umrzeć jak człowiek, musi się nim stać.
Mm-hmm.
By dying, he made powerless.
Pokonać tego, który dzierżył władzę nad śmiercią, to jest diabła.
He rendered powerless him who had the power of death, that is the devil. You know what that means?
Wiesz, co to znaczy?
Mm-mm.
Z powodu grzechu szatan miał prawo oskarżać cię przed Bogiem, by skazać cię na śmierć.
Because of sin, Satan had authority to accuse you before God, to condemn you to die. See, he's a sinner.
Widzisz, to grzesznik, a ty jesteś świętym Bogiem.
You're a holy God. If he sinned, you said he got to die.
Mówiłeś, że jeśli zgrzeszy, to umrze.
Well, come on, God. Show me your justice.
Co jest? Gdzie twoja sprawiedliwość?
He's got to die.
Ma umrzeć.
And Jesus says, shut your mouth.
A Jezus mówi, zamilcz, bo umrę zamiast nich, żeby spłacić ten dług, a ty nie będziesz go mógł już więcej oskarżać.
Because now I'm going to die their death to pay their debt so that you cannot hold sin against them anymore.
Mm.
Widzisz, co zrobił?
See what he did?
Yeah.
See, if you understand the Bible, the Bible says Satan is a prosecuting attorney.
Czytając Biblię, można by pomyśleć, że szatan jest oskarżycielem.
The Bible talks about a legal court setting.
Jest mowa o procesie. Bóg jest sędzią, a szatan prokuratorem.
God is the judge. Satan is the prosecuting attorney.
List do Rzymian, rozdział 8, 31 do 34.
It's in Romans 8, 31 to 34, Revelation 12, 7 to 12, specifically Revelation 12, verse 10.
Apokalipsa świętego Jana, rozdział 12, od wersu 7 do 12, 10 w szczególności.
And you'll also find it in Job chapter 1, verses 6 to 22, and Job 2, where Satan goes before God in heaven and brings accusations against people in order to move God to condemn them.
Księga Hioba, rozdział 1, 6 do 22. W rozdziale drugim szatan pojawia się przed Bogiem w niebie i wnosi oskarżenia, by zmusić go do potępienia ludzi. Podobnie w trzecim rozdziale Księgi Zachariasza, wers od 1 do 2.
It's also in Zechariah 3, verse 1 and 2. He's the prosecuting attorney.
Jest prokuratorem.
He goes before the judge and saying, wait, does your law not say if he breaks your law, he dies?
Pojawia się przed sędzią i mówi: czy twoje prawo nie mówi, że każdy, kto je łamie, musi umrzeć?
Yeah. Well, he's breaking your law.
Ten tu człowiek je łamie. Co jest, Boże, myślałem, że jesteś święty.
Come on, God, I thought you're holy.
Ma umrzeć.
He's got to die. And then Jesus stops him.
Jezus to przerywa i mówi: nie, spłaciłem już jego dług.
No, I paid their debt.
Jest oczyszczony z grzechu.
Their sin is removed. You have no authority to accuse them and condemn them.
Nie masz prawa ani go oskarżać, ani go potępić.
O tym jest właśnie Biblia.
This is the story of the Bible. That through death he might render powerless him who had the power of death, that is the devil.
Aby przez śmierć pokonać tego, który dzierżył władzę nad śmiercią, to jest diabła.
And notice why he died, so he can rise again to do what?
Zauważ, dlaczego musiał zginąć, aby powstać z martwych i aby uwolnić tych wszystkich, którzy całe życie przez bojaźń śmierci podlegli byli niewoli.
And might free those who through fear of death were subject to slavery all their lives. You know what that means?
Mm.
You know what that means? How does he free us from the fear of death?
Jak uwalnia nas od strachu przed śmiercią?
Because deep down inside, does any one of us want to die?
W głębi duszy nikt z nas nie chce umierać.
No.
Deep down inside, every one of us fear what happens after death.
Każdy boi się tego, co go czeka po śmierci. Czy przestanę istnieć, a może idę od razu do piekła?
Do I cease to exist or do I go to hell, right?
Mhm.
I wiesz, co zrobił Jezus?
Well, you know what Jesus did? Jesus said, I'm going to destroy your fear of death so you never have to fear dying anymore.
Jezus mówi, zniszczę ten lęk. Nigdy już nie będziesz bał się śmierci.
How?
W jaki sposób? W 3 dni po tym, jak umrę, powstanę z martwych.
Because when I die, I will rise again physically and bodily. And when I rise on the third day, physically, bodily, you will see I have destroyed death, the grave, and the power of Satan over your lives.
Abyś się przekonał, że pokonałem śmierć i potęgę szatana.
And I'm giving you assurance because I live and I don't remain dead.
Dowodem na to jest fakt, że nie pozostałem martwy, lecz żyję.
Death is not the end of you.
Śmierć nie oznacza twojego końca.
Death is simply a door you go through to be with me until I return and raise your bodies and unite you to your bodies.
To tylko drzwi, przez które przechodzisz, by przebywać ze mną do czasu mojego powrotu. Wtedy wskrzeszę twoje ciało i zjednoczę je z tobą.
You don't have to fear death anymore because I have conquered death, and you will not die but live forever if you trust in me.
Nie bój się śmierci, pokonałem ją. Będziesz żył wiecznie, tylko mi zaufaj.
Hmm.
It's the resurrection.
To właśnie zmartwychwstanie. Bo jeżeli Jezus pozostałby martwy, nie mielibyśmy żadnego dowodu na życie po śmierci.
Because if Jesus remained dead, then we really don't have any assurance there is life beyond death. It's something we may believe, but we don't have certainty.
Moglibyśmy w to wierzyć, ale nie byłoby pewności.
But because Jesus' resurrection happened in time and space, it is an historical event.
Bo zmartwychwstanie Chrystusa miało miejsce w rzeczywistości.
Happened in history.
To fakt historyczny.
He left the tomb empty.
Pozostał tylko pusty grób i nie odnaleziono jego ciała, bo w niebie Jezus ma także ciało.
His body is gone because he's alive in the body in heaven. We now have assurance. When death comes looking for me, it's a door.
Kiedy śmierć w końcu po mnie przyjdzie, jestem pewien, że to tylko drzwi, za którymi czeka na mnie mój Pan, Jezus, i wzywa mnie do siebie.
And beyond the door, my Lord Jesus awaits to summon me into his presence. This is the gospel.
Mhm.
O tym mówi Ewangelia, by uwolnić tych wszystkich, którzy całe życie przez bojaźń śmierci podlegli byli niewoli.
And might free those who through fear of death were subject to slavery all their lives. And I'm going to end it real quick. Therefore, right, for surely he does not give help to angels.
Zaiste bowiem nie aniołów przygarnia, to znaczy nie uwalnia upadłych aniołów od kary wiecznego unicestwienia.
He doesn't set angels free from death, meaning the wicked, evil angels who will be punished with everlasting destruction, because the Lord doesn't come to their aid.
Pan nie przychodzi im z pomocą.
He comes to your aid.
Przychodzi tobie z pomocą.
But he gives help to the seed of Abraham.
Ale przygarnia potomstwo Abrahamowe.
Therefore, he had to be made like his brothers in all things.
Dlatego musiał się upodobnić pod każdym względem do braci.
So he was truly human like us in every sense of the word.
Zatem naprawdę musiał stać się człowiekiem, takim jak każdy z nas.
He became truly human, suffered, tempted without sin, so that might become a merciful and faithful high priest in things pertaining to God, to make propitiation, meaning to offer his life as a sacrifice to pay your debt of sin.
Cierpiał, był kuszony, ale jednak nie zgrzeszył, aby stał się miłosiernym i wiernym arcykapłanem wobec Boga dla przebłagania za grzechy ludu. Chodzi o złożenie swojego życia w ofierze za grzechy ludzkości.
And yet, since he himself was tempted in that which he suffered, he's able to come help those who are tempted.
W czym bowiem sam cierpiał, będąc doświadczany, w tym może przyjść z pomocą tym, którzy są
You know what that means?
Hmm.
poddani próbom.
Since Jesus experienced human life, human existence, <clears throat> he experienced it firsthand.
Jezus doświadczał życia zwyczajnego człowieka. Wie, jak to jest zgłodnieć, być spragnionym,
He knows what it's like to get hungry, to be thirsty, to get sick, to become ill, to be hated, to be bullied, to be spit on, to be beat, to be betrayed, to be killed, because he experienced all that.
Zachorować, być znienawidzonym, znieważanym, pobitym, oplutym, zdradzonym i zabitym. Doświadczył tego wszystkiego i jako człowiek rozumie twoje słabości i jest wyrozumiały.
And therefore, because he experienced that as a true human being, he understands your weakness and he has patience with you.
Mm.
Right? In other words, what you've experienced, Jesus has experienced, yet without sin.
Innymi słowy, Jezus doświadczył tego samego, co ty mogłeś doświadczyć.
So if you've been heartbroken, Jesus was heartbroken because his best friends betrayed him and abandoned him.
Jeżeli zdarzyło ci się być załamanym, wiedz, że Jezus również był załamany, że jego najlepsi przyjaciele go zdradzili, a potem opuścili.
And he lived in a poor home and he worked day and night, hard labor with Joseph, who was a carpenter, until he began his ministry.
Żył w biednym domu, ciężko pracował dzień i noc z Józefem, który był cieślą.
So he's experienced human existence, and he's experienced human pain and agony and misery and weakness.
Wie, jak to jest być człowiekiem. Doświadczył ludzkiego bólu, agonii, nieszczęścia i słabości.
So when you succumb or when you are hurt or when you are weak, he doesn't rush to condemn you.
Nie śpieszy mu się potępić, kiedy ulegasz pokusie, jesteś zraniony lub słaby.
He sympathizes with you and he feels your pain.
Współczuje ci i rozumie twój ból.
Can you say that about Allah?
Czy możesz to samo powiedzieć o Allahu?
Does did he need to do that in order to experience that as a human, as in like say before he became flesh,
Czy Jezus, będąc wszechwiedzącym Bogiem, musiał stać się człowiekiem, żeby wiedzieć, co czuje zwykły człowiek?
Well,
being an all-knowing God, wouldn't he already know the feelings of all those things?
nope. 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 Because Idris, you make no sense.
Nie, Idris, to nie ma sensu.
So God knows what it's like to go to sleep.
Skąd Bóg ma wiedzieć, jak to jest być sennym?
Well, if he's all,
Skoro jest wszechwiedzący, to bez sensu.
No, you don't make no sense. Listen to yourself. You're contradicting yourself. He doesn't know what it's like to go to sleep.
Nie wie, jak to jest być sennym, tylko widzi ludzi, którzy idą spać.
He sees people sleep. You're confusing.
Mylisz obserwację z doświadczeniem.
Here God sleeping. That's one thing. I can see a person sleep, but I don't know what it's like to want sleep.
Co innego widzieć śpiącego człowieka, a co innego samemu być senny.
You make no sense. You're contradicting.
mm-hmm. Mm.
Listen to yourself again.
Jeszcze raz.
It's one thing to observe people feeling pain, growing old, getting sick, and needing to sleep.
Czym innym jest obserwowanie ludzi odczuwających ból, starzejących się, potrzebujących snu.
It's another thing for you to experience it.
A zupełnie czymś innym doświadczanie tego osobiście.
For example, even as a man, do you know what it's like to take chemotherapy?
Dla przykładu, wiesz, jak to jest być na chemioterapii?
No.
Nie.
Why not? You see it all the time.
Dlaczego nie? Na pewno widziałeś takich ludzi.
Mm.
See, that's why I'm saying you make no sense what you're saying.
Dlatego uważam, że to, co mówisz, nie ma sensu.
Mm-hmm.
Because God sees people in pain.
Bóg widzi cierpiących i bezdomnych.
God sees people suffering. God sees homelessness, but seeing it is not the same thing as living it.
Ale to nie to samo, co doświadczanie tego osobiście.
Mm-hmm.
Right?
Zgadza się?
Mm-hmm.
Do you know what it's like to be beheaded?
Wiesz, jak to jest być ściętym?
No.
Nie.
You see it.
Przecież widziałeś to.
So that means according to your logic, you should know what it's like.
Według ciebie powinieneś wiedzieć, jak to jest.
No. Seeing and observing is not the same thing as experiencing.
Nie, obserwacja i doświadczenie czegoś osobiście to nie to samo.
Mm-hmm.
So did Jesus have to do it?
Więc czy Jezus musiał przez to przechodzić?
He didn't have to do anything. He doesn't need you.
Nie, nie jesteśmy Mu potrzebni.
That's the beauty of the gospel.
Ale to jest piękno Ewangelii.
This God who doesn't need us, didn't need to do it, chose to do it to show you how much he loves you.
Bóg, który nas nie potrzebuje i nie musi tego robić, ale decyduje się na to, by pokazać nam, jak bardzo nas kocha.
Mm-hmm.
You understand the difference?
Yeah.
So did Allah do that for anybody?
Czy Allah zrobił coś takiego dla kogokolwiek?
No.
Nie, właśnie.
All right. So this is what I'm saying.
Dlatego mówię, mylisz się co do pojęcia wiedzy.
You're confusing knowledge. That's why I say, no, you don't know what you're talking about. I'm not saying to put you.
Nie mówię tego, by cię upokorzyć.
You're confusing observation.
Mieszasz obserwację i doświadczenie.
I see on video people being beheaded, but I don't know what it's like to be beheaded.
Widzę ludzi, których ścinają, ale sam nie wiem, jak to jest być na ich miejscu i modlę się, żeby mnie to nie spotkało.
I pray God forbid that. I see people who've taken chemotherapy, but I don't know what it's like because I haven't experienced it.
Widzę ludzi, którzy są na chemioterapii, ale nie wiem, jak to jest. Nie doświadczyłem tego.
You're confusing observation, seeing, observing, and experiencing.
Mieszasz obserwację z doświadczeniem.
See, Jesus can tell you, I've experienced being born.
Widzisz, Jezus może powiedzieć o sobie, urodziłem się.
I've experienced needing to sleep.
Byłem senny, byłem zmęczony, słaby.
I've experienced being tired. I've experienced being weak. I've experienced what hunger is.
Wiem, co to głód, pragnienie, ból zęba, ucha,
I've experienced what thirst is. I've experienced toothaches. I've experienced earaches. I've experienced falling down, running and falling, or hitting my hand or hitting my head.
upadku w czasie biegu, stłuczenie ręki, głowy.
I've experienced it.
Doświadczyłem tego wszystkiego.
I felt it because I became man to experience it.
Czułem to dlatego, że stałem się człowiekiem. Czy musiałem?
Did you have to do it?
Nie.
No. Why did you do it?
No to dlaczego to zrobiłeś?
Because I'm in love with you.
Ponieważ bardzo cię kocham.
But my point is, there's a difference between observing.
Chodzi mi o to, że obserwacja jest czymś innym.
Here, I'll give you an example.
Dam ci przykład.
I'm observing the bombing that's taking place in Palestine.
Widzę bombardowanie Palestyny.
I'm seeing dead children.
Widzę martwych, dzieci i starszych.
I'm seeing dead people, elderly. I'm seeing homes blown to smithereens, and I'm seeing people starving, but I haven't experienced it.
Widzę domy rozniesione na kawałki i głodujących, ale nie doświadczyłem tego, co oni.
You think
Mhm.
Myślisz, że obserwacja tego wszystkiego jest równa ich
seeing it is the same thing as experiencing it?
No.
doświadczeniu?
But you understand the difference with Jesus, though, right?
Rozumiesz sytuację z Jezusem?
When you go to Jesus and say, do you know what it's like to be sick?
Kiedy zadasz mu pytanie, czy wiesz, jak to jest być chorym, odpowie tak.
Yes.
Czy wiesz, jak to jest być głodnym?
Do you know what it's like to be hungry? Yes.
Tak.
Do you know what it's like to bust your back working long hours in cold, frost, and heat?
Pracować długo, w chłodzie, w skwarze, aż zaczną boleć cię plecy?
Yes. Because when I became man, Joseph was a carpenter, stonemason, and I'd have to start working with him since at least the age of 12, and I'd have to carry stones and wood and use hammers and nails and saws and bust my back from morning to evening, 6 days out of the week.
Tak, bo kiedy stałem się człowiekiem, Józef był cieślą i kamieniarzem i musiałem pracować z nim co najmniej od 12 roku życia. Dźwigałem kamienie i drewno, posługiwałem się młotkiem, gwoźdźmi i piłą. Pracowałem ciężko od rana do wieczora, 6 dni w tygodniu.
Of course I do.
Pewnie, że wiem, jak to jest.
Do you know what it's like to be beaten physically?
Czy wiesz, jak to jest zostać pobitym? Tak.
Yes. Roman soldiers pounded my face in, put a crown of thorns on my head, whipped me to the point that my back, the skin on my back, hung as shredded paper, drove huge spikes in my hands and feet, nailed me to a cross, hanging naked, gasping for air.
Rzymscy żołnierze bili mnie po twarzy. Wcisnęli mi na głowę koronę z cierni. Biczowali tak, że skóra zwisała mi z pleców jak poszarpany papier. Wbili ogromne kołki w moje ręce i stopy. Przybili nagiego do krzyża, na którym walczyłem o oddech.
I've experienced that.
Doświadczyłem tego. Nie tylko to widziałem, lecz również przeżyłem.
I haven't simply observed it, I experienced that.
Mhm.
Widzisz różnicę?
See the difference?
Yeah.
Czy Allah dla kogokolwiek uczynił to samo, co Jezus?
Has Allah done for anyone what Jesus has done for us?
No.
Nie.
All right. That's the message of the gospel.
Właśnie to jest przesłaniem Ewangelii.